W ciepły letni dzień nad brzegiem wody przemykają tajemnicze stworzenia niczym żywe helikoptery, zatrzymując się raz po raz i siadając na liściach, kiedy tylko chmury na chwilę skrywają słońce. Ile wiemy o tych stworzeniach? Zwykle niewiele. Zauważamy ich związek z wodą, zwinny lot i różnorodność barw. To tylko ułamek piękna, jakim mogą nas zachwycić te niezwykłe zwierzęta. Ze względu na budowę skrzydeł ważki dzielimy na dwie grupy. Pierwsza z nich to równoskrzydłe, u których obie pary skrzydeł są podobnie zbudowane. Znacznie większe są jednak ważki różnoskrzydłe, których pierwsza para skrzydeł jest wąska i smukła, druga natomiast wyraźnie rozszerzona. Owady te większość czasu poświęcają na wypatrywanie ofiar, wobec czego najważniejszym dla nich zmysłem jest wzrok. Ich oczy są ogromne, wręcz nieproporcjonalnie dominują nad pozostałą częścią głowy. Złożone są z oczek pojedynczych, tak zwanych omatidiów, których może być nawet 30 tysięcy. Aparat gębowy ważek jest typu gryzącego i stanowi potężną broń czyniącą z niepozornych, pięknych stworzeń niezwykle sprawnych drapieżników. Tymczasem pośród trzcin zastygła w bezruchu niepozorna, brunatna straszka zwyczajna. To wyjątkowy gatunek, gdyż tylko straszki są w stanie przezimować jako dorosłe owady w naszych warunkach klimatycznych. Szablak to nazwa rodzajowa ważek, których samice wszystkich niemal gatunków wyglądają łudząco podobnie. Ich ubarwienie nie jest zbyt urozmaicone. Dominuje żółć, brąz i czerń. Wobec samców natura okazała się bardziej szczodra. Najczęściej spotykaną w województwie jest zalotka torfowcowa. Samce tego gatunku mają czerwone plamy na czarnym odwłoku, ułożone w stały deseń. Samice wszystkich krajowych zalotek są czarno-żółte. Z 73 występujących w Polsce gatunków 20 należy uznać za zagrożone. Strata tych zagrożonych gatunków byłaby porażką ochrony przyrody w Polsce i złym znakiem dla piękna naszych wód pod skrzydłami tych fascynujących owadów.